Dzień dobry, moi drodzy widzowie. Dziś, moi kochani, moim i Państwa gościem będzie ten przepiękny, stalowy, czarny rumak Honda Shadow Slasher. Jaka jest i jak się na niej jeździ, o tym między innymi dziś Wam opowiem. Zapraszam Was serdecznie. Mleczna Droga. Na początku lat 80., moi drodzy, rozpoczął się prawdziwy wyścig zbrojeń. Japończycy z przytupem weszli na rynek amerykański, prezentując swoje przepiękne cruisery, które, jakby nie było, były budowane właśnie na wzór amerykańskich Harley. Rozpychali się tam rękami do tego stopnia, proszę Państwa, że bodajże w 1984 roku Amerykanie postanowili podnieść cło na motocykle o pojemności powyżej 700 cm3. Jak zapewne się Państwo domyślacie, dość szybko odstąpiono od tego procederu, a Japończycy po dzień dzisiejszy z powodzeniem sprzedają tam swoje maszyny. Chociażby takie jak Honda Shadow Aero bądź Honda Shadow Phantom. Honda Shadow, drodzy widzowie, miała kilkadziesiąt różnych wcieleń, a jednym z nich była właśnie Honda Slasher 400, która zadebiutowała na rynku po raz pierwszy w roku 2000. Honda Slasher jest bardzo rzadkim motocyklem na rynku europejskim, ponieważ był to motocykl, który był głównie produkowany na rynki azjatycki i rynek amerykański. Powiem Państwu szczerze, że kiedy szukałem informacji dotyczących tego modelu w języku polskim, nawet w języku angielskim nie znalazłem ich zbyt wiele. Ale doszukałem się różnych ciekawych informacji, chociażby takich, że ten model na kontynencie australijskim był wykorzystywany do nauki jazdy. Dlaczego? Dlatego, że ten motocykl jest niesamowicie fantastyczny w prowadzeniu i o tym opowiem Państwu za chwilkę. Kiedy po raz pierwszy jechałem na tym motocyklu, moi drodzy, miałem wrażenie, jakbym jechał na Kawasaki Vulcan S. Moi kochani, pozycja na tym motocyklu jest Niesamowicie wygodna, tak właśnie jak na Kawasaki. To siedzenie jest niesamowicie dobrze wyprofilowane i osadzone bardzo nisko, ponieważ na wysokości 71 cm. Proszę mi wierzyć, że <laughs> nawet osoby o naprawdę bardzo niskim wzroście, myślę, że nie przesadzę, jak powiem 1,50 m, fantastycznie będą sobie radzić na tym motocyklu. Tutaj mamy takie fajne wycięcie z tyłu, które niesamowicie dobrze podpiera nasze lędźwia. Nogi mega fajnie wysunięte do przodu, kierownica nieco wyżej, poszerzona. Ma się wrażenie, że jadąc na tym motocyklu jesteśmy takim prawdziwym bandziorem. Wielu z Państwa zapewne powie, 400 to jakaś podpierdółka. Nic bardziej mylnego, proszę Państwa. Ten silnik generuje raptem 33 konie mechaniczne i 35 Nm, ale proszę mi wierzyć, moi drodzy, że on jest naprawdę bardzo żwawą jednostką. Ten motocykl, uważam, że będą czerpać z niego radość wszyscy, zarówno ci początkujący, jak i ci, którzy mają już jakieś doświadczenie. Proszę Państwa, ja nie mam zbyt dużego doświadczenia, jeżeli chodzi o motocykle, ale miałem naprawdę możliwość jeździć wieloma różnymi jednostkami, motocyklami. Najsilniejszy motocykl, najmocniejszym silnikiem, jakiego dosiadałem, miał ponad 150 koni mechanicznych i proszę mi wierzyć, że kiedy usiadłem na ten motocykl, on od razu wywołał wielkiego banana na mojej twarzy. Dał mi dużo, dużo frajdy. To jest naprawdę fajna jednostka. Zapewne niektórzy z Państwa zadają sobie pytanie, no dobrze, ale czy ten motocykl, jeśli chodzi o gabaryty, nie jest zbyt mały? Nie, moi kochani, on jest sklasyfikowany przez Hondę jako middleweight cruiser, czyli takiej średniej wielkości. I tutaj teraz na zdjęciu widzicie, jak stoi sobie z Harley'em Davidsonem Fat Bobem, także myślę, że daje Wam to jakiś pogląd na to, jak ten motocykl gabarytowo wygląda. Ja mam 1,75 m wzrostu i uważam, że jest on dla mnie naprawdę bardzo dobry. Myślę, że jeżeli ktoś będzie miał 1,90 m, to już będzie na nim wyglądał nieco śmiesznie, ale ten 1,75 m uważam, to jest takie maksimum i na pewno nie będziecie się wstydzić mknąc takim motocyklem przez miasto. Jeśli oglądacie Państwo Mleczną Drogę dość regularnie, to wiecie, że ja zawsze omawiając motocykle wspominam o zbiorniku paliwa, o jego pojemności i o zasięgu motocykla. Jest to dla mnie bardzo istotna sprawa. Ostatnio miałem już przyjemność dwukrotnie zlitrażować ten motocykl i proszę sobie wyobrazić, że średnie zużycie paliwa wynosi 3,3 litra, co, jak często ostatnio powtarzam, przy obecnych cenach paliwa jest bardzo istotną rzeczą. Do tego, proszę Państwa, ten zbiornik paliwa może pomieścić 13 litrów, tak więc daje nam to około 400 km zasięgu, więc Całkiem, całkiem nieźle. Skrzynia biegów, proszę Państwa, w tym motocyklu jest, że tak powiem, bardzo wyrazista. Podobnie jak w VTX-ie, jedynka wchodzi bardzo głośno. Zresztą tak samo jak w Harley'u Davidsonie. Sami Państwo posłuchajcie, ja to osobiście bardzo lubię, bo dla mnie to jest taka oznaka, że ten motocykl żyje, że on po prostu ma swój charakter. Zresztą nie tylko jedynka, dwójka również wchodzi z takim fajnym szczękiem i kiedyś w ogóle na początku myślałem, że to jest jakaś wada techniczna, a później się okazało, że chyba jednak te Hondy tak po prostu mają. Podobnie jak właśnie Harley'e, przynajmniej z tą jedynką. Super, jak dla mnie naprawdę bajka. Wcześniej powiedziałem Państwu, że ten motocykl prowadzi się fantastycznie w zakrętach, niemalże jak Kawasaki Vulcan S, którego niedawno też miałem przyjemność testować. Co do hamulcy, to nie mogę się odnieść, że jest podobnie jak w Kawasaki Vulcan S, ponieważ nie będę Państwa kłamał, tutaj z hamowaniem, no, trzeba po prostu już wcześniej planować, ale nie jest tak tragicznie. Silnik w tym motocyklu mamy chłodzony oczywiście cieczą, natomiast napędzany ten motocykl jest za pomocą, i nad tym ubolewam, łańcucha. No ale do wszystkiego się można, proszę Państwa, przyzwyczaić. Waga tego motocykla w pełni już przygotowanego do jazdy to 233 kg. I dzięki temu, że ten środek ciężkości jest tutaj osadzony bardzo nisko, to tak jak powiedziałem Państwu już wcześniej, prowadzi się ten motocykl w sposób naprawdę bajeczny. I jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym Państwu wspomnieć, to układ wydechowy. Mimo tego, że to jest tylko pojemność 400, właściwie 399 cm3 dokładnie mówiąc, i tylko 33 konie mechaniczne, to proszę mi wierzyć, że ten motocykl brzmi cicho, ale bardzo, powiedziałbym, dostojnie, bardzo ładnie. Posłuchajcie Państwo sami. Maksymalna prędkość tego motocykla, podczas której wciąż będziecie czerpać przyjemność z jazdy, to 70 mil na godzinę, czyli około 110 km na godzinę. Oczywiście można jeździć szybciej, ale wtedy mamy wrażenie, że męczymy zarówno siebie, jak i ten motocykl. A na sam koniec jeszcze chciałem podziękować jednemu z moich widzów, który ostatnio mi napisał, że jak chcecie obejrzeć odcinek o Kawasaki Vulcan S, to po 7 minucie, bo do 7 minuty to są opowieści pijanego wujka na weselu. Bardzo Ci dziękuję za tą konstruktywną krytykę. Wziąłem to pod uwagę, jak widzisz w dzisiejszym odcinku. Także jeszcze raz wielkie dzięki. Również Wam dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie oczywiście lajka. Jeśli macie ochotę, subskrybujcie mój kanał i oczywiście zapraszam Was również na mojego Facebooka o tej samej nazwie Mleczna Droga. No dobrze, moi drodzy, to ja się z Wami już żegnam i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!